Ewangelia według świętego Jana. Juda, lecz nie Iskariota, zapytał go: Panie, co sprawiło, że masz objawić się nam, a nie światu? Jezus mu odpowiedział: Każdy, kto mnie miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go. Przyjdziemy do Niego i będziemy u Niego mieszkać. Ten, kto mnie nie miłuje, nie przestrzega mojej nauki. Nauka jednak, której słuchacie, nie jest moja, lecz Ojca, który mnie posłał. Powiedziałem to, przebywając jeszcze wśród was. A Wspomożyciel, Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, pouczy was o wszystkim oraz przypomni wszystko, co wam powiedziałem. Pozostawiam wam pokój, obdarzam was moim pokojem. Ale ja nie obdarzam was w taki sposób, jak czyni to świat. Nie pozwólcie, aby wasze serca były wstrząśnięte i nie lękajcie się. Słyszeliście przecież, co wam powiedziałem. Odchodzę, lecz powrócę do was. Gdybyście mnie miłowali, to rozradowalibyście się, że idę do Ojca. Ojciec bowiem jest większy ode mnie. A mówię wam to teraz, zanim się stanie, abyście uwierzyli, gdy to nastąpi. Każdy, kto mnie miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje, umiłuje go. Przyjdziemy do Niego i będziemy u Niego mieszkać. Tak już od wielu, od ponad dwudziestu siedmiu lat praktycznie systematycznie czytam Pismo Święte. I jednym właśnie z cytatów, który ciągle tkwi w mojej pamięci i ciągle w jakiś sposób mnie, jakby tak powiedzieć, prześladuje, to jest właśnie ten cytat. Jak żyć w małżeństwie, jak zachowywać właśnie naukę Chrystusa, Mimo tak wielu trudności codziennych, kłopotów w życiu, jak to wypełniać? I przez wiele, wiele lat miałem, nie miałem odpowiedzi na to pytanie. Szukałem i w Piśmie Świętym, i w innych dziełach, ale ciągle tej odpowiedzi nie miałem. Dopiero siedem lat temu, jak żeśmy wstąpili do domowego kościoła, właśnie tutaj Chrystus przez charyzmat domowego kościoła zaczął mi pokazywać, jak mam żyć, co mam konkretnie w życiu robić, by zachowywać Jego naukę. I to zaczęło zmieniać właśnie moje życie. Tu otrzymałem, no teraz już mogę powiedzieć taką pełną odpowiedź na to pytanie, jak żyć, by zachowywać właśnie naukę Chrystusa.
Faktycznie w momencie, gdy wstąpiliśmy do domowego kościoła, nasze życie zmieniło się na całkiem inne. Jesteśmy dla siebie bardziej wyrozumiali, bardziej radośni, bardziej cierpliwi.
Bardziej cierpliwi, szczególnie ty.
<laughs>
<laughs>
Czujemy tą moc, która wypływa z Ewangelii, która wypływa z tego, że staramy się tą Ewangelię przenieść na, na własne życie. Staramy się według niej postępować, według niej żyć.
Troski zostały, no.
Troski zostały, tak, troski inaczej patrzymy, tak.
Tylko inaczej je odbieramy. Już po prostu nie ma tyle nerwów między nami, nie ma tyle spięć. No problemy są, no, nawet w ostatnim czasie bardzo ciężkie problemy, ale właśnie no po prostu takie człowiek czuje jakby działanie Pana Boga, mimo że, że czasami jest ciężko, ale jest w stanie to całkiem już inaczej przyjąć
Pan Jezus powiedział, pozostawiam wam pokój i słowa nie lękajcie się. Ciężko jest nam tak zaufać całkowicie Panu Bogu. Gdy w życiu się wszystko układa dobrze, to jest łatwo. To człowiekowi się wydaje, jaką to ma silną wiarę, jak to Panu Bogu ufa. Ale gdy coś spadnie z niego jak przysłowiowy grom z jasnego nieba, tak jak było to w naszej sytuacji, gdy nagle córka mając szesnaście lat zachorowała na poważną chorobę, wszyscy rozkładali ręce, lekarze nie wiedzieli, co z tym zrobić, diagnozy nie ma, wyniki coraz gorsze. Jak w takiej, jak w takiej sytuacji właśnie nie lękać się i mieć ten, ten pokój?
i być tu spokojny.
Było nam wtedy bardzo, bardzo ciężko. Nie wiedzieliśmy, co, co robić, gdzie się udać, szukać pomocy u lekarzy. Lekarze ręce rozkładali. Nie ma lekarstwa, nie mogą zdiagnozować choroby.
No i co wtedy?
No z tym, że to ta choroba jest dalej. Po prostu choroba trwa, tylko dzięki Bogu wiele osób się modliło i tak jakby ona została zatrzymana.
Jest nieuleczalna.
Na razie nie ma postępu choroby. No ja to, ja to odbieram jako, jako cud, bo medycyna jest całkowicie bezradna, a córka normalnie funkcjonuje, ma swoje plany życiowe. I to jest piękne, że myślę, że to jest właśnie ten, ten pokój Boży.
Ale wtedy właśnie w takiej sytuacji, gdy byliśmy, gdy byliśmy bezradni, ja tam w większości czasu spędzałam u córy w szpitalu, była tam kaplica aniołów i po prostu tam chodziłam i, i oddawałam się Panu Bogu. Mówię, Panie Boże, ja nic nie mogę zrobić jako matka, nawet nie wiem, do jakiego lekarza się udać.
No. Lekarze też, też, nawet najwięksi specjaliści w Polsce też ręce rozłożyli.
Rozkładają ręce. Więc Panie Boże, wszystko jest w Twoich rękach. Pozwól, żebym potrafiła Ci zaufać, żebym potrafiła się zgodzić z Twoją wolą. Nie wiem, jaka ona będzie, ale żebym potrafiła się zgodzić z Twoją wolą i żebym się nie lękała, bo tyle razy na łamach właśnie Pisma Świętego użyte są słowa nie lękajcie się. Papież Jan Paweł drugi też często powtarzał słowa nie lękajcie się. W krucjacie też hasłem jest nie lękajcie się. No więc po prostu postawiłam na to, no spróbuj się nie lękać, oddać Panu Bogu i, i z biegiem czasu im więcej, im więcej oddawałam to Bogu, im więcej się modliłam o ten, o ten pokój, to po prostu wyciszałam się i on faktycznie, faktycznie przychodził. Owszem, teraz przed każdą kolejną wizytą jest wewnętrzny tam takie wzdrygnięcie, jakie będą wyniki, ale po prostu
No nie ma już w ciebie tej paniki, co była kiedyś na początku.
no nie ma, <laughs> nie ma już tej, nie ma już tej paniki takiej. Cały czas staram się właśnie wracać do tych słów nie lękajcie się i daję wam pokój. I oddawać wszystko Panu Jezusowi i, i starać się Mu zaufać. Cokolwiek zadecyduje, to będzie dobrze. To będzie dobrze. Naprawdę nie lękajcie się zaufać Panu Jezusowi, bo z Panem Jezusem można przebrnąć przez wszystkie trudności swojego życia. Pan Jezus powiedział, jam zwyciężył świat, więc idźmy z Panem Jezusem i zwyciężajmy świat, zwyciężajmy, przezwyciężajmy wszystkie nasze słabości, wszystkie nasze problemy, wszystkie nasze trudności. Nie bójmy się Mu zaufać, oddajmy Mu swoje serce, swoje życie, oddajmy Mu siebie.
Pokój Chrystus skierował do każdego z nas. Każdy z nas może właśnie czuć w sobie, przeżywać pokój Boży. Tak jak w naszej sytuacji.
Wiele mamy trudności, problemów na co dzień, ale ten pokój Boży, on nas przemienia. Nasze życie jest autentycznie radosne, piękne, szczególnie właśnie w małżeństwie, gdy pokój jest u dwóch, żyje się naprawdę pięknie.